Dziś pomyślałem, że zrobię Wam pizzę z mozzarellą, z bakłażanem i z pomidorami. Dlatego, że mało ludzi wiedzą, że na grill węglowy można robić pizzę. Na początku powiedzmy, że będziemy używać metoda grillowania bezpośrednia, ale za chwilę już jak naszą pizzę będzie zrobiona, będzie składana powiedzmy, to ustawimy właśnie cały żar na metodę grillowania pośrednia. Najpierw otwieramy. Mam tutaj taki bardzo fajny, wygodny właśnie koszyk do grillowania warzywo. Tutaj mam takie plasterki z bakłażana, który posoliłem, dodałem pieprz i oliwa. Czyli dodaję to do środka. Mogę je ustawiać tak dosyć równomiernie. No i położymy to na grillu. Żeby było szybciej, nawet możemy to przykrywać, żeby po prostu odzyskać mocniejszą temperaturę. Zgrillowałem bakłażany. Pójdę szybko do kuchni, składam po prostu moją pizzę. No i za chwilę ruszt będę zmieniał. Przypominam, w tej chwili mamy metodę grillowania bezpośrednią. Za chwilę ja to zmienię na pośrednią i zaczniemy pogrzać nasz kamień i wkładamy pizzę na grillu. Będzie bardzo dobre. Ustawiłem węgiel na metoda grillowania pośrednia. Jak widzicie, to mamy właśnie węgiel naokoło. Ten kamień teraz stawiam po środku i bardzo mocno go nagrzeję. Czyli wkładam kamień i zamykam. Dzisiaj grillujemy pizzę na grill węglowy One Touch Original. Grill, który właśnie firmuje. Tutaj One Touch oznacza to, że mamy jedną wajchę. To jest oczywiście, żeby kontrolować dolot powietrza, ale też jak ją poruszamy, to zdejmujemy nadmiar popiół, który tutaj mamy. I widzicie, to tutaj się zbiera. Wiele, wiele łatwiej można to po prostu później czyścić. Idę po pizzę i za chwilę będziemy po prostu ją wkładać na kamieniu. Jak widzicie, ciasto na pizzę. Pod spodem dodałem takie pomidory, które obrałem ze skóry, bez peski. Dodałem do tego czosnek jeszcze. I cóż, wszystko pomieszałem ze sobą. Tutaj mamy właśnie taki wachlarz zrobiony, który jest właśnie z naszej bakłażany. Mamy mozzarella, pomidory i tak do końca. To wyląduje teraz na bardzo gorący kamień. Proszę zauważyć, że naszą pizzę nie będzie bezpośrednio na kamieniu, tylko do tego mamy taką bardzo fajną tackę, czyli ja to położę bezpośrednio teraz na tackę. Jak największą temperaturę jest najlepszą dla pizzy. 10 minut minęło. Potrzebujemy właśnie dodawać troszeczkę parmezanu tartego na wierzchu. O, super. Dodajemy oregano na wierzchu. Troszeczkę listek jeszcze bazylii. Wtedy oczy są zadowolone, dużo kolorów mamy i to po prostu oczywiście fajnie smakuje. I troszeczkę oliwy.
I voilà, pierwsza pizza, może widzieliście na grillu, wykonana w 10 minut. Oczywiście ciasto musiało poleżakować jakieś półtorej godziny do dwóch, temperatura 24 stopni. Przypominam, że ten przepis możecie znaleźć na stronie internetowej. Bardzo często ludzie się zadają pytanie, co jest lepsze, grill węglowy albo grill gazowy? Ja bardziej bym pokierował, co chcecie robić. Jak jesteście mięsożerni, to ja polecam właśnie grill węglowego. Oczywiście to wymaga więcej roboty, bo musicie właśnie rozpalać brykiet, pilnować temperaturę, ale naprawdę wtedy macie bardzo fajny smak. Z kolei jak chcecie mieć wygodnie, to polecam grill gazowy, bo naciskacie na guzik, dochodzicie do temperatury, której potrzebujecie, możecie wtedy nawet być w salonie z rodziną i jak wracacie, stawiacie na róż i zamykacie. Ale najlepiej to jest właśnie mieć dwa grille w domu.